dziesięć minut, czyli popołudniowa rozmowa z samorządowcami, politykami, ludźmi kultury, sportu i nie tylko. Codziennie inny gość, temat i ważne problemy dotyczące regionu i tylko dziesięć minut, by na nie odpowiedzieć. dziesięć minut. Od poniedziałku do piątku, kwadrans po trzynastej. Tylko w Radiu Nakło. Zaprasza Dariusz Korbal.
Dzień dobry, witam. A dzisiaj moim i Państwa gościem jest Alina Pałubicka-Grzegorek, zastępca dyrektora Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Nakle nad Notecią. Witam Panią.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam wszystkich radiosłuchaczy.
Poprosiłem o rozmowę, ponieważ chcę się dowiedzieć, jak ośrodek funkcjonuje w czasach pandemii w tej chwili, przy drugiej fali i też komu pomaga. No właśnie, ten kontakt bezpośredni z klientem w, ten, w tej chwili jakoś jest ograniczony?
Rok, muszę powiedzieć, dwa tysiące dwudziesty jest szczególnym rokiem pomocy. Pandemia zmieniła nie tylko nasze życie prywatne, ale i również życie zawodowe. Najważniejszym naszym zadaniem jest dbałość o zdrowie i bezpieczeństwo wszystkich osób korzystających z pomocy, jak również wszystkich pracowników. Panie redaktorze, u nas w pracy no nie można powiedzieć, że możemy ograniczyć kontakt z osobą. Nie możemy osób chorych, samotnych, bezdomnych, doznających przemocy pozostawić sam sobie. Ograniczyliśmy pozostałe wizyty pracowników socjalnych w środowisko. Wywiady przeprowadzamy przez telefon, zbieramy wszelkie informacje, aby udzielić pomoc. I muszę powiedzieć, że mamy takie dwa zadania nam przybyły. Jest to zadanie pomoc osobom pozostających w kwarantannie oraz osobom starszym.
Ale zanim przejdziemy do tej pomocy, chcę zapytać, ile osób, patrząc na fal, tą pierwszą falę pandemii, a teraz drugą, więcej osób potrzebuje tej pomocy, zgłasza się do Was o wsparcie?
To znaczy, jeżeli chodzi na przykład o bezrobocie, są to indywidualne takie przypadki, nie jest ich dużo, natomiast wzrosły nam rodziny będące w kwarantannie. Tym osobom pomagamy również.
Mhm. Na wiosnę mieliśmy kwarantannę narodową. Dużo się mówiło o tym, że wzrosła też no, kwestia przemocy w domu, tak? Ludzie ze sobą nie mogli, nie mogli wytrzymać, przebywali też dłuższy czas. Teraz, jeżeli bym zapytał o kwestię przemocy, macie jakieś zgłoszenia?
Jeżeli chodzi o przemoc, to muszę powiedzieć, że jeżeli na terenie chodzi o ter- teren gminy Nakło u nas, to właściwie w miesiącach takich jak luty, marzec, kwiecień nie było takiego wzrostu.
Mhm.
Było bardzo mało. Przy, na przykład w, w marcu otrzymałam trzy niebieskie karty, trzy zgłoszenia o przemocy, w kwietniu pięć. Potem zaczęło to wzrastać. Latem może tak do siedmiu, ośmiu dochodziło. Niestety na dzień dzisiejszy, już w listopadzie, mam zgłoszenia y, około siedemnastu rodzin, gdzie wystąpiła przemoc.
A to jest w związku z kwarantanną, można powiedzieć?
Ja myślę, że ludzie po prostu są też zmęczeni. Na kwarantannie można powiedzieć, że chyba boją się dzwonić.
Mhm.
Wiadomo, że nie możemy wejść, możemy to wszystko załatwiamy telefonicznie. Zgłaszamy to przede wszystkim policji, która ma większy kontakt.
No bo
I jeszcze może tylko powiem, że niepokoi mnie to, że wzrosła przemoc wobec dzieci. Tak jak w ostatnich latach mieliśmy siedem, osiem dotyczyło dzieci. Na dzień dzisiejszy mamy dwadzieścia jeden dzieci, gdzie wystąpiła przemoc bezpośrednia. Bo wiadomo, że jeżeli jest przemoc w rodzinie, to dzieci są bezpośredni, be, są tacy pośrednimi.
no dzieci, no z dziećmi teraz też przebywamy w domu, przez zdalne nauczanie teraz też musimy...
Prawda? Dotyka to pośrednio. Tak. Myślę, że to wszystko, te, te zamknięcie to wszystko powoduje, rodzice nie wytrzymują, nadużywają alkoholu, nadużywają narkotyków. Dwo, dwójkę dzieci, jeżeli mogę, to powiem, że dwoje dzieci zostało skierowanych do pieczy zastępczej po interwencji, a pozostałe do rodzin, najbliższej rodziny skierowaliśmy.
Rozmawiamy o tej pomocy. Pomoc żywnościowa mnie interesuje. Pamiętam wiosną, przy pierwszej fali, nawet z pewną restauracją w Nakle nad Notecią była współpraca, rozwoziliście posiłki dla osób starszych na, na kwarantannie. Jak w tej chwili wygląda? Wiem, że też Caritas jest zaangażowany,
Tak, od początku pandemii otrzymaliśmy pomoc z Caritasu z diecezji bydgoskiej i właściwie to otrzymaliśmy aż około trzech i pół ton żywności. Były to artykuły takie jak mąka, makarony, keczapy, ryże, te najpotrzebniejsze. I z tej pomocy skorzystało sześćset siedemdziesiąt pięć rodzin, z tym, że muszę powiedzieć, że to było ograniczone dochodem.
czyli jednak było jakieś kryterium.
Tak, było kryterium dochodowe.
Mhm. No a teraz, jeżeli patrzymy na te miesiące...
Ale jeszcze, jeszcze wspomnę, że otrzymaliśmy też pomoc ze spółki cukrowej na kwotę dziewięć tysięcy trzysta i był to, były to na przykład makaron, różne puszki, dżemy, ale przede wszystkim był to cukier.
Mhm. Aha.
I tutaj mogliśmy bez dochodu skierować najbardziej osobom potrzebującym. Oczywiście były to osoby chore, samotne, starsze, bezdomne.
Ale ta pomoc teraz też płynie w tych miesiącach, jeżeli chodzi o Caritas i spółkę?
Nie, na dzień dzisiejszy nie.
Mhm. A to teraz, jeżeli ktoś o żywność prosi, to czy jest ta infolinia krajowa, tak? To jest, nazywa się Solidarnościowy Korpus Wsparcia Seniorów i tylko przywozicie.
Tak, przywozimy, ustalamy, tak jest infolinia, na którą seniorzy mogą dzwonić.
Jest infolinia.
Następnie te osoby, które odbierają od nich telefony, zwracają się do poszczególnych ośrodków, przyjmujemy takie zgłoszenie, ustalamy z, z seniorem, co mu jest potrzeba, robimy zakupy i dostarczamy.
Chcę wyjaśnić tu kwestię, bo
Tylko chciałam jeszcze też powiedzieć, że seniorzy muszą sami to finansują, a, a dowóz jest bezpłatny, za darmo, darmowy.
właśnie te kwestie... No właśnie chciałem pytać o te finanse. Czyli dowóz jest za darmo, ale to, co jeżeli chodzi o kwestię paragonu, zakupów, to to czy muszą pokryć, pokryć sami.
Tak, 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 tak,
Ale ja wiem, bo rozmawiałem też niedawno z radną panią Ewą Habeską, która mówiła mi, że jeżeli chodzi o kwestię tej infolinii, no pojawiają się też i absurdy, bo ludzie dzwonią nie tylko prosząc o zakupy, ale i remont mieszkania, wyprowadzenie psa.
tak.
Potwierdza to pani?
Tak, oczywiście. Na przykład proszą o wyprowadzenie psa, gdzie osoba starsza ma swój dom i ogród i, i na przykład chce, żeby to było na jakąś zieloną trawkę, żeby go wyprowadzić. To jest no, no nie sposób, prawda?
Ale teraz tak, jeżeli chodzi o te sygnały infolinie, dużo jest osób, które dzwonią. Mówimy o seniorach oczywiście.
Jeżeli chodzi o infolinię, to skorzystało czterdzieści osób, a poza infolinią dziesięć.
Mhm.
Bo, bo osoby również mogą zwracać się do nas, bezpośrednio dzwonią do ośrodka, tak, czy to, czy to nawet sąsiedzi dzwonią, rodzina gdzieś z daleka dzwoni również, prosząc o pomoc dla matki, ojca.
Czyli bezpośrednio. Ale apelujemy, że jeżeli jest osoba, która może wykonać ten telefon, niech wykona nawet za osobę starszą, tak poinformowała, że jest tak, taka osoba, potrzeba pomocy i tak dalej.
Tak, to prosimy, żeby tak, tak,
Na tej zasadzie poinformowano.
żeby nas poinformowano.
Ale nie tylko przez tą infolinię, bo przecież też dzwoniąc do was bezpośrednio też można taką można zgłosić.
Tak, można dzwonić do ośrodka, oczywiście, jak najbardziej. Można dzwonić do Straży Miejskiej, można dzwonić do zespołu kryzysowego, zarządzania kryzysowego.
No właśnie, bo was w wielu zadaniach nawet podczas tej pandemii wspiera Straż Miejska.
Tak, wspiera.
Wiem, że też pojawiły się Wojska Obrony Terytorialnej
Tak, wspierali nas w rozwożeniu, pakowaniu, rozładunku, a Straż Miejska współpracuje z nami na co dzień, rozwożą nam artykuły na osobom przebywającym na kwarantannie.
na kwarantannie.
Tak.
Chcę zapytać o osoby bezdomne, no bo zbliża się ten okres zimowy, szczególnie jeżeli chodzi o kwestię tutaj osób bezdomnych, patrzymy na ich zdrowie, bezpieczeństwo, temperatura na minusie.
Mhm.
No właśnie, dużo tych osób jest w tej chwili?
O, w tej chwili, ponieważ zaczyna się zima, to na początku grudnia będziemy mieli taką akcję, gdzie pracownicy socjalni wraz z funkcjonariuszami Straży Miejskiej i Policji będą odwiedzać wszelkie pustostany, piwnice, dworce i wszystkie tak miejsca, gdzie mogą przebywać bezdomni i oczywiście będziemy namawiać, motywować, aby skorzystali ze schronienia.
No. Czyli będzie liczenie. Mhm. Tylko że z tymi schronieniami, mówimy to o schroniskach, noclegowniach, nie jest teraz też tak prosto, bo to chyba chodzi o kwestię kwarantanny takich osób.
Tak, jeżeli osoba chce skierowanie takie otrzymać do schroniska, niestety musi przejść dziesięciodniową kwarantannę i czasami też wymagany jest wymaz.
Do tematu na pewno jeszcze wrócimy, jak akcja się rozpocznie na początku.
A może jeszcze powiem, że od niedawna na terenie Nakła jest taka mała łaźnia, funkcjonuje.
Proszę. No o to chciałem właśnie pytać teraz.
<laughs>
No właśnie jest łaźnia, jest uruchomiona i wiem, że korzystają z tego osoby.
Tak. Jest prysznic, gdzie osoby bezdomne, ale nie tylko, mogą również osoby, które nie mają łazienek, nie mogą się wykąpać, mogą skorzystać z takiej pomocy.
Mówimy, to jest szalet przy ulicy Poznańskiej, tak?
A tak, ale muszą zgłosić się do ośrodka pomocy po skierowanie. My zapewniamy tam wszelkie środki y, higieniczne, jak również jednorazowe ręczniki.
No właśnie, pamiętam, że długo zabiegano o to, była obawa, czy ktoś będzie korzystał.
Tak, bardzo długo.
Okazuje się, że jednak są osoby, które korzystają.
Tak, korzystają.
Dzienny Dom Pobytu Senior Plus. No właśnie, jak wygląda w tej chwili? Wiadomo, że nie może funkcjonować stacjonarnie, ale jest jakiś kontakt z podopiecznymi, tak to określę, osobami, które...
Tak. Tak, jak wiemy, w październiku na polecenie wojewody została działalność Dziennego Domu Pobytu Senior Plus zamknięta. Jednak nie opuściliśmy naszych seniorów. Pracownicy codziennie dowożą ciepły posiłek do domu.
Mhm.
Przyznana jest pomoc w formie usług opiekuńczych osobom, które tego wymagają, jak również dostarczane są różne materiały do różnych zajęć, czy to jakieś tam manualnych, czy innych, jak również telefonicznie się kontaktujemy z seniorami i opiekunki również przebywają, jadą po prostu do mieszkań i rozmawiają.
Mhm. Ja zapytam o przyszłość, no bo dużo pracy jest w tej chwili, a pytanie, co będzie na wiosnę. Macie Państwo pewne obawy związane z tym, że tej pomocy będzie potrzeba jeszcze więcej udzielać?
W ogóle tak.
No mówi się o różnych scenariuszach oczywiście, ja tu nie chcę krakać, żeby nie było, no ale powiedzmy, że...
No, no musimy się przygotować na różne scenariusze, uważam. Może być dobrze, może być źle. Może kiedy przyjdą te szczepionki, może już będzie lepiej, może ten, ten COVID w końcu nas opuści.
Mhm. Na koniec jakiś apel jest?
Oczy, ja w ogóle chciałabym wszystkim mieszkańcom życzyć dużo, dużo zdrowia, cierpliwości i nadziei, takiej wiary, że będzie dobrze.
Czyli zamiast apelu życzenia, rozumiem, w ten sposób. Ja dziękuję za rozmowę, za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Moim, moim gościem i Państwa była Alina Pałubicka-Grzegorek, zastępca dyrektora Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Nakle nad Notecią. Do usłyszenia.
dziesięć minut, czyli popołudniowa rozmowa z samorządowcami, politykami, ludźmi kultury, sportu i nie tylko. Codziennie inny gość, temat i ważne problemy dotyczące regionu i tylko dziesięć minut, by na nie odpowiedzieć. dziesięć minut. Od poniedziałku do piątku, kwadrans po trzynastej. Tylko w Radiu Nakło. Zaprasza Dariusz Korbal.